Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z podstaw pielęgniarstwa. Dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów na temat infuzji. Infuzja, czyli kroplowy wlew dożylny, czyli podanie leku lub płynu infuzyjnego drogą dożylną, czyli we wlewie kroplowym. W zależności od czasu, jaki będziemy podawać ten płyn infuzyjny, możemy podzielić na wlewy krótkotrwałe, to są takie, które dajemy do 3 godzin, długotrwałe, ponad dobę i szybkie bolusy podane bardzo szybko w całej objętości. Ja przygotowałam kilka płynów infuzyjnych, czyli na przykład płyn Ringera, Sterofundin, czyli płyn wieloelektrolitowy, sól fizjologiczną, czyli NaCl 0,9%. Ale możemy też mówić o płynach infuzyjnych takich jak glukoza 5-10% czy na przykład dekstran. W zależności jeszcze od pojemności możemy powiedzieć, że mamy płyny w takich dużych objętościach, czyli 1000 ml, czyli 1 litr. To jest butelka 500 ml. Mamy pojemniczek 100 ml, ale również możemy spotkać takie płyny w 250 ml. Co nam będzie potrzebne, żeby przygotować i podać taki lek we wlewie kroplowym? Będzie nam potrzebny odpowiedni płyn czy lek, będzie nam potrzebny aparat do infuzji, miska nerkowata, środek do dezynfekcji, jałowe gaziki. Zanim jeszcze otworzę ten aparat do przetaczania, mam tu już otwarty, tak jak w telewizji to bywa. Jak on wygląda? Jest tutaj końcóweczka, czyli igła zakończona takim zabezpieczeniem. Ta igła jest jałowa, zresztą cały aparat przed otwarciem był jałowy, ale ta część musi być zawsze zachowana jałowa, bo ta część wchodzi nam do butelki, do środka płynu infuzyjnego. Potem mamy taki odpowietrznik, czyli takie coś niebieskiego, gdzie też otwieramy. To jest odpowietrznik. Odpowietrznik, który jest zabezpieczony filtrem, który nam nie pozwoli przedostać się drobnoustrojom, które znajdują się w powietrzu atmosferycznym, do płynu infuzyjnego. Kolejną rzeczą to jest taka komora kroplowa. Później mamy wężyk, w połowie mamy taki zacisk rolkowy, bo ma kółeczko takie niebieskie, które zaciska i uwalnia światło drenu. Ale na końcu również mamy zakończenie, które jest zabezpieczone odpowiednim zabezpieczony takim zakładką, końcówka, która będzie połączona z kaniulą, z wenflonem.
Jeszcze chciałam powiedzieć tylko parę słów na temat tej komory kroplowej. Ta komora kroplowa służy nam po to, żeby zabezpieczyć, żeby tutaj w połowie było zabezpieczony płynem. Dlaczego? Dlatego jeżeli będzie w połowie płyn, pozwoli nam na to, że w drenie zawsze będzie płyn, a nie będzie kropli powietrza. W połowie płyn w tej komorze kroplowej również jest potrzebny nam po to, żebyśmy mogli policzyć, w jakim tempie, szybko wchłania się nam ten płyn infuzyjny, jaki przepływ jest tego płynu infuzyjnego, oczywiście mierzony w kroplach. Jeżeli będzie za mało tego płynu, może nam przedostawać się do drenu powietrze. Jeżeli będzie za dużo, nie będziemy w stanie policzyć, jak szybko ten płyn się wchłania do światła naczynia. I to jest nasz aparat. Jak wykonujemy, przygotowujemy lek do podania? Oczywiście nie muszę mówić, że musimy sprawdzać. Identyfikujemy pacjenta, tak, sprawdzamy zlecenie, na jakiego pacjenta nam lekarz dał zlecenie, jaki lek, jaki płyn infuzyjny, czy jaki lek ma być w tym płynie infuzyjnym. Oprócz tego sprawdzamy datę ważności płynu infuzyjnego. Tu mamy. Sprawdzamy datę ważności aparatu. Otwieramy aparat. Aparaty otwieramy. Przeróżne są. Czasami są takie, które możemy otworzyć za pomocą tego kołnierzyka takiego szerszego, tej zakładki szerszej, jak jałowy sprzęt, który już wcześniej pokazywałam, albo mają takie małe nacięcia. Ja troszeczkę już zrobiłam większe, żebyście Państwo widzieli to większe nacięcie. Są to małe nacięcia, które po prostu przedzieramy i otwieramy, wyjmujemy aparat z opakowania. Mamy aparat. W pierwszej kolejności co musimy zrobić? Musimy zacisnąć ten przycisk rolkowy i mamy. Kolejną rzeczą otwieramy jedno z wejść w butelce w płynie infuzyjnym. Każda butelka ma dwa wejścia. Dlaczego ma dwa wejścia? Dlatego, że pierwsze wejście to jest do aparatu, którego musimy podłączyć, a drugie wejście jest do ewentualnego podania leku. Dlaczego po założeniu aparatu podajemy lek? Dlatego, że jeżeli podłączymy aparat, podłączymy do butelki, końcówkę do kaniuli, ustawimy te kropelki, czyli przepływ tego płynu, odpowiednią ilość, bo możemy szybciej, możemy wolniej, to co mówiłam, krótkotrwałe, długotrwałe te wlewy są i wtedy możemy podać lek.
Nie możemy podać leku przed ustawieniem odpowiedniego czasu przepływu, bo te regulatory, zacisk rolkowy, musimy odpowiednio znaleźć pozycję, która nam da, jaki przepływ jest tych kropli, tak? Policzyć te krople. Czyli mamy, zaciskamy przycisk, otwieramy pazłotkiem. Jeżeli otworzymy pazłotkiem, nie będziemy dotykać, to jest jałowy. Ale w niektórych przypadkach może się nam zdarzyć, że ktoś z Państwa dotknie, na przykład, o teraz dotknęłam, więc kolejną rzeczą będzie zdezynfekowanie to, tak? Odpowiedni czas na dezynfekcję. <clears throat> Mamy zdezynfekowany korek, otwieramy igłę, nasadkę wyrzucamy, wbijamy do tego korka, tak nawet z chlebkiem bym powiedziała. Odwracamy do góry nogami butelkę i robimy dwa przyciski, jeden i dwa. I po dwóch przyciskach powinniśmy mieć w połowie napełnioną tą komorę kroplową. Otwieramy odpowietrznik, to co mówiłam wcześniej. Weźmiemy końcówkę aparatu w rękę i nad miską nerkowatą możemy uzupełnić dren płynem infuzyjnym. Uzupełniamy, otwierając ten przycisk rolkowy do góry. Jeżeli uzupełnimy i nigdzie już nam nie będzie powietrza w drenie, zamykamy. Czyli ten zacisk rolkowy na dół i mamy przygotowany płyn infuzyjny. <clears throat> Nie wyrzucamy tej nakładki, dlatego że ten w środku łącznik jest jałowy. Tak przygotowany płyn z takim przygotowanym płynem możemy iść do pacjenta. Jeżeli będzie trzeba podać lek, możemy podać w drugim tym naszym wejściu korkowym możemy podać. To jest przygotowany wlew kroplowy. Jak szybko? W zależności od zlecenia lekarskiego. To by było na dzisiaj tyle. Przygotowanie wlewu kroplowego. Myślę, że następne spotkanie poświęcimy na temat cewnikowania pęcherza moczowego, czyli założenie cewnika do pęcherza moczowego. Także bardzo proszę, jakbyście Państwo mogli sobie przypomnieć wskazania do założenia czasowego, a wskazania do cewnikowania na stałe pęcherza moczowego. Dziękuję bardzo.